Cześć! Zapraszam na haul z Primarka. Ja właśnie wróciłam do domu i mam tutaj ogromną torbę z zakupami właśnie z Primaniego. Mam tutaj jakieś rzeczy do domu, mam trochę ubrań, trochę akcesorii, także już Wam wszystko oczywiście pokażę. Stęskniłam się za Primarkiem, byłam pierwszy raz po moim długim urlopie w Primarku. Powiem Wam, że były super rzeczy, w ogóle były zmiany tutaj u nas, buty się przeniosły na dół, a na miejscu butów na górze, na dziale tam gdzie były wcześniej buty, jest ogromny dział teraz z rzeczami do domu, także ja po prostu się tam czułam jak w raju, ale nie przedłużam. Jeżeli lubicie haule z Primarka, to oczywiście łapka w górę, proszę bardzo, klikamy teraz w górę, nie w dół. Zapraszam Was również do subskrybowania mojego kanału. Bardzo bym chciała już mieć ten 1000, także możecie mi 1000 subskrypcji, także możecie mi w tym pomóc, bo oczywiście subskrypcje leżą w Waszych rękach, także klikajcie przycisk subskrybuj i ja już zapraszam do oglądania. Będziemy lecieć randomowo, po prostu wyciągam te rzeczy z torby, nie będę tego segregować, bo mam jeszcze inne filmy do nagrania, także lecimy z tematem. Kupiłam sobie ostatnio toaletkę w IKEA i lustro, ale ze względu na to, że w naszej sypialni jest dosyć ciemno, potrzebowałam jakiś lamp do makijażu i w Primarku udało mi się kupić dwie sztuki takich lamp, 4,50 za sztukę i to jest na takim pasku LEDowe żarówki na baterię. Super, pokażę Wam może teraz, jak działa, bo włączyłam jedną, do jednej właśnie włożyłam baterię i teraz się nią tutaj doświetlam. Co prawda dzisiaj nie jest ciemno i siedzę tutaj przed oknem, więc jest ok, ale może zobaczycie jakąś lekką różnicę. Nie no, nie ma szału. Następnie również, jeżeli chodzi o toaletkę, kupiłam sobie taki plastikowy pojemnik z dwoma szufladkami za 4 funty. Były różne do wyboru, różne kombinacje wysokości szufladki, półeczki na pomadki czy na lakiery. Ja stwierdziłam, coś mnie tam wystraszyło. Ja stwierdziłam, że wezmę dwie takie standardowe szufladki i tak jak powiedziałam, 4 funty, więc całkiem spoko cena. Również jeżeli chodzi o toaletkowe sprawy, chociaż może niekoniecznie, to wzięłam taki pasek LEDowy, on również jest na baterię, długość 1,5 metra, 1,5 metra długości paska LEDowego, również na baterię, więc nie wiem jeszcze, jak Jak to mocno świeci, ale jest to ciepłe światło, natomiast te lampy tutaj zdecydowanie jest to takie światło bardziej w kierunku zimnego, wiecie, dobre do właśnie makijażu. Jeżeli nie wykorzystam tego do mojego lustra, to na pewno gdzieś indziej mi się to przyda. I to kosztowało funt 50. Ogólnie jeżeli szukacie jakichś lampeczek, to polecam właśnie Primark. Dobra, następnie mam zestaw pościeli. Double, double. <laughs> Przestraszyłam się, że wzięłam inny rozmiar. Były przeróżne, po prostu była cała ściana różnych pościeli, w różne wzory, kwiatowe, geometryczne, ale ja chciałam taką gładką i to jest taki fajny kolor, jakby kawa z mlekiem z jednej strony, a z drugiej jest biała, coś takiego, więc bardzo spoko, za cenę 9 funtów, no więc całkiem spoko. Bawełniana pościel, no po prostu cena 9 funtów, bardzo, bardzo korzystna. Powiem Wam, że spoko są te pościele z Primarka. Lecimy. Następnie mam takie butki, zwykłe, najzwyklejsze trampersy, bo tak, ja w pracy muszę przebierać buty na inne, natomiast jeżeli chodzi o ten czas z domu do pracy, do samochodu, potrzebowałam jakichś butów, bo mam takie stare sneakersy, ale już po prostu one są niewygodne, więc stwierdziłam, że wezmę coś takiego po prostu, żeby szybko wsunąć stopę i po pracy tak samo przebrać. Wzięłam zwykłe takie czarne trampki. Chciałam, żeby, bo wiecie, ja do tamtych butów noszę skarpetki, a czasem na przykład chciałabym założyć jakieś klapki czy baleriny, czy takie slip on, wiecie. Chciałabym po prostu, żeby ta skarpetka nie była widoczna, dlatego zdecydowałam się na takie zwykłe za 3 funty. Także jak za darmo. Wiecie, to jakość na pewno nie ma szału i tak dalej, ale ja Wam mówię, to są buty tylko, żeby ubrać je rano w domu, przejść do samochodu, dojechać w nich do pracy i przebrać w pracy. Tyle. <laughs> I później tak samo, żeby wrócić do domu. Spoko. <laughs> Następnie wzięłam takie gatki. Ja mam już jedne takie. Kurde, teraz nie pamiętam, jakie one się, jaki to jest model, jak te spodnie, jak ten rodzaj spodni się nazywa, ale są to takie fajne materiałowe. Ja mam już jedne, ale w takim karmelowo-pomarańczowym kolorku, a teraz wzięłam sobie czarne. Ja mam w rozmiarze 8 za 8 funtów. I tak, one tutaj mają ściągacz w pasie. To są takie spodnie 7/8, coś takiego i takie szerokie. Bardzo fajne, komfortowe spodnie. Chciałam coś innego. Potrzebowałam właśnie innych spodni niż dżinsy, bo mam całą półkę dżinsów. Niektóre są za małe, niektóre są za duże. A tak teraz na ten taki okres jeszcze przejściowy pomiędzy latem a jesienią, niekoniecznie chciałabym chodzić jeszcze w dżinsach, więc właśnie skusiłam się na takie gatki. Mam również drugą parę, te po prostu mi się tak spodobały. To są takie spodnie, Bardziej odważne. Tak, tutaj mają również gumę ściągacz w pasie, kieszonki. One są zaprasowane tutaj na kantkę i mają przepiękną kratę. Zobaczcie, może nie widać tego fajnie w kamerze, ale tutaj jest taka krata czarno-różowo-granatowa i one również są takie 7/8. I tutaj na dole mamy jeszcze takie fajne, zaprasowane, nawet zaszyte widzę, podwinięcie. Super, powiem Wam, że do tego biały t-shirt i będzie sztos. Teraz właśnie na jesień, znaczy taki okres właśnie przejściowy. Strasznie mi się spodobały. I te spodnie są w rozmiarze również 8 i kosztowały 10 funtów. Bardzo, bardzo mi się spodobały. Fajny materiał, taki bardzo miły w dotyku, więc mam nadzieję, że będą spoko się sprawdzać. Wzięłam sobie jedną parę leginsów, ale wydaje mi się, że to jest jakaś nowość w Primarku. Nie widziałam takich leginsów wcześniej. I one są jakby takie grubsze. I one są z wiskozą jeszcze. Uuu, grubo. <laughs> Także fajnie, powiem Wam, nie zwróciłam uwagi na materiał, a tutaj widzę, że są z dodatkiem wiskozy, także zobaczmy, jaki jest dokładnie skład tych leginsów. 95% wiskoza, proszę Państwa, i 5% elastan. Wow, okej. Chciałam wziąć czarne, ale nie było, więc wzięłam takie grafitowe i one właśnie są super, bo są takie grubsze, a takie zwykłe leginsy z Primarka są tak prześwitujące, że ja ich nie lubię, a te są fajne i powiem Wam, że są bardzo miłe w dotyku, więc mam nadzieję, że będą fajne właśnie na takie chłodne poranki teraz w wrześniu, jeszcze w październiku. Ja nie mam jakiegoś tam mega wyznaczonego dress code'u w pracy, ubieram się wygodnie i właśnie czasem chciałabym skoczyć również w leginsy i jestem mega pozytywnie zaskoczona, że te leginsy są z wiskozy. Ja mam w rozmiarze S i one kosztowały 5 funtów, także powiem Wam, że czad, mam nadzieję, że się fajnie będą sprawdzać, nie będą się nic rozciągać, odbarwiać, ani nic takiego. Następnie wzięłam dwie koszulki, takie zwykłe, najzwyklejsze z krótkim rękawkiem, żeby teraz ubrać po prostu pod bluzę. Rozmiar S, cena 2,50. Czy one są bawełniane? Wydaje mi się, że jest to, <clears throat> <clears throat> sorry, <laughs> że jest to 100% bawełna. Już zobaczymy. Jest to 95% bawełna i 5% elastan. Jedna jest taka, o, w takim kolorku, a druga jest taka beżowa. Bardzo taka cielista, a ta jest taka, nie to, nie wiem jaki to kolor.
Nie wiem, no taki, dokładnie. Dobrze widać w kamerze, więc dwie takie zwykłe koszulki z krótkim rękawkiem. Następnie wzięłam coś super na przecenie z letniego sezonu. I nie widziałam tego przed moimi wakacjami, bo pewnie bym kupiła po normalnej cenie, ale to dobrze, że teraz udało mi się kupić za połowę taniej. Z 12 funtów przeceniona rzecz na 6. Jest to taka narzutka na strój kąpielowy. Zobaczcie, jest prześliczna. Tutaj jest... Chwila, bo mi się tutaj coś zaplątało. Tutaj jest taki fajny dekolt. Zobaczcie, koronkowe, przepiękne rękawki. Ściągacz tutaj widzę. No jest prześliczna. Zobaczcie, na dole również koronka. No powiem Wam, że będzie czad na strój kąpielowy. Zobaczcie, super. Albo nawet na lato, na jakiś ładny biustonosz do shortów. Powiem Wam, że czad, rozmiar S. No i właśnie przecena z 12 na 6 funtów. Powiem Wam, że super okazja i przepiękna, bardzo mi się to podoba. To wykończenie tutaj koronkowe, wow. Dałeś radę, Primark. <laughs> Lecimy dalej. Następnie mam takie trzy staniki, coś w stylu staników sportowych. Ja bardzo lubię takie staniki na co dzień. Nie lubię fishbin, więc kusiłam się na coś takiego. I widzę, że to jest jakaś nowość, bo ja z reguły kupuję takie standardowe z okrągłym dekoltem. Te natomiast są takie mocniej wycięte i z przodu, i z tyłu, więc super, bo będzie można założyć na przykład taką koszulkę, jak mam teraz. Jest tutaj trzypak, szare, różowe i takie beżowe. I ten trzypak kosztował 10 funtów? Tak. 10 funtów. Ok, następnie chciałam kupić sobie jakąś bluzę, taką fajną, trochę oversize'ową, nie za krótką, w fajnym kolorze, nie szarą i nie czarną, bo takie bluzy mam, ale chciałam coś właśnie kupić takiego fajnego na jesień, teraz już te chłodne poranki, to właśnie potrzebowałam czegoś takiego do pracy, jak i również na co dzień i nie mogłam nic znaleźć. Z tych takich podstawowych za kilka funtów nic nie było fajnego. Widziałam jakieś fajne za 12 funtów i już miałam ją w koszyku, ale później moim oczom ukazała się bluza przeceniona z 16 funtów na 7. Powiem Wam, że super okazja i jeszcze z Disneya, więc wow. Te rzeczy zawsze są droższe. Jest to taka przepiękna bluza w takim łososiowym kolorku. Jest mega oversize'owa, zobaczcie, i to jest super. Ma tutaj kieszonkę, więc jeszcze lepiej. No i właśnie jest fajna, długa. Nie będzie na pewno taka, wiecie, przykrótka, bo ja nie lubię takich bluz, a taka bluza jest super do leginsów na przykład. Rękawy ma też fajne, zawsze i ma kaptur, więc naprawdę czadowa jest ta bluza. Pokażę Wam jeszcze tak, z przodu ona jest taka.
A za to z tyłu, pokażę Wam, ma taką dużą grafikę. Bardzo mi się spodobała i tak jak mówię, nie mogłam nic znaleźć, a potem tą gdzieś wypatrzyłam na wieszaku z przecenami, przeceniona właśnie z 16 funtów na 7. Także jestem zachwycona, uważam, że to jest dobry zakup. Ogólnie jestem mega zadowolona z dzisiejszego Primarka. Fajne rzeczy myślę, że udało mi się kupić. Było mnóstwo nowości, mnóstwo takich fajnych nowości. Wiecie, nie tylko takich basiców, ale i fajne rzeczy ubraniowe i do domu. Tak jak Wam wspomniałam, ten dział bardzo się powiększył u nas w Primarze, także jestem zachwycona. Jak wiecie, ja uwielbiam rzeczy domowe, także mam tutaj jeszcze kilka Wam do pokazania. Wydaje mi się, że to jeszcze jest jedna rzecz, jeżeli chodzi o ubrania. Wzięłam sobie taki zwykły sweterek, również właśnie z myślą, że na co dzień jest on taki beżowy, w białe paski. Zobaczcie, jest przepiękny. No może przepiękny nie, bo to taki basic trochę, ale coś takiego właśnie potrzebowałam. I to kosztowało 6 funtów, rozmiar oczywiście S. I właśnie miałam sprawdzić jeszcze materiał. Taki wiecie, zwykły, basicowy, ale ja takie lubię. Pasują do wielu rzeczy. I tak, i mamy tutaj poliester z recyklingu 45%, 30% poliester i 25% wiskoza. Nie jest najgorzej, <laughs> biorąc pod uwagę to, że mamy tutaj materiały z recyklingu i wiskozę, jest ok, <laughs> daję okejkę. Właśnie coś takiego chciałam na ten właśnie taki sezon teraz, gdzie jest jeszcze rano zimno, a później jest ciepło. Myślę, że taki cienki, fajny sweterek będzie ok. Nie wiem, czy Wam wspomniałam, rozmiar S, cena 6 funtów. Aha, mam jeszcze jedne skarpetki, też jakaś nowość, nie widziałam ich wcześniej. Trzy pary super soft, to są skarpetki długie, więc już bardziej na zimę. One size? Ok, one size. Bardzo mają przyjemny materiał w dotyku, powiem Wam. Trzy pary czarnych skarpetek. Nie wiem, jaki to jest materiał, chyba standardowy skarpetkowy, ale bardzo przyjemny w dotyku. Ok, lecimy jeszcze. Mam tutaj kilka rzeczy, ale już domowych, czyli to, co tygryski lubią najbardziej. Ja uwielbiam dział domowy w Primarze. Mam tutaj dwie świeczki i bardzo mnie skusiły ich opakowania. Ja wykorzystam te opakowania do czegoś. Myślę, że takie będzie fajne na pędzle czy na jakieś gumki do włosów. Jak Wam wspomniałam, ja teraz urządzam swoją toaletkę <laughs> i już tyle mam tych rzeczy, że mi się tam nie zmieści, ale damy radę. Jedna świeczka to jest w takim geometrycznym kształcie, w takim barwionym szkle, przepiękna, fajnie będzie wyglądać teraz na jesień również. Jest to świeczka o zapachu sandalwood.
Trochę jest wyczuwane, wiecie, szału nie ma, bo to jest Primark, świeczka za 2 funty, ale bardzo ładny słoiczek, bardzo ładne szkło, także na pewno je wykorzystam. I kolejna, również w takim samym kolorku, jest to Wood Smoke and Glow i to kosztowało 4 funty z taką przykrywką. O, i ta pachnie już nieco inaczej. Ja również nie jakoś bardzo intensywnie, ale tak jak mówię, ja głównie <laughs> wzięłam to za sprawą tych opakowań. Przepiękne. Świeczki będą fajnie wyglądać, a ja lubię wykorzystywać te pojemniki później do przechowywania różnych drobiazgów. Następnie mam... Ej, czy tutaj jest ostrość? Jest. Następnie mam worki do ubrań, takie na odsysanie powietrza do odkurzacza. Bo chciałam kupić ostatnio w IKEA, ale nie było, więc super, że właśnie pojawiły się w Primarze. Nie wiem, czy to jest jakaś nowość, nie widziałam chyba tego wcześniej. Mamy tutaj dwa worki właśnie na ubrania. Ja czegoś takiego ostatnio właśnie szukałam, bo chciałabym schować moje ubrania letnie, dlatego że miałam oczywiście w poprzednim sezonie, ale coś tam się uszkodziło i już po prostu to powietrze się nie trzyma, więc potrzebowałam nowych. Dwa worki do odkurzacza za 3,50. Całkiem spoko, myślę, że ta cena. Następnie dwie poszewki w taki wzór. Nie wiem, czy to będzie widać, może Wam pokażę jakoś bardziej z drugiej strony ten wzór. Coś takiego. Taki lekko kwiatowy, mam wrażenie. Dwie poszewki za 2,50, biało-beżowe, myślę, że będą fajnie wyglądać i do białej pościeli zwykłej, jak również do tej właśnie, którą dzisiaj kupiłam. Ja bardzo często kupuję te poszewki. Ciężko jest w Anglii kupić takie poszewki na jaśki. Takie wiecie, żeby były miłe do spania, nie ozdobne, ale właśnie takie do spania, więc ja zawsze po prostu kupuję te zwykłe 74 na 48 w Primarze. One są takie podłużne, ale po prostu ten zapas materiału wkładam do poszewki i też jest ok. Dwie bawełniane poszewki, także czad. Dwie poszewki za 2,50, bardzo tanio. Mam tutaj już przedostatnie rzeczy. To są takie trzy olejki eteryczne, trzy olejki zapachowe do kominka. Nowość w Primarze, nie widziałam tego wcześniej, ale bardzo mi to zaciekawiło i myślę, że mogą się fajnie sprawdzić. Zobaczymy, jak z intensywnością tych zapachów. I taki każdy jeden kosztował funta. Ja wzięłam trzy. Mam tutaj Refresh Rozmaryn, relaksująco odświeżający. Mam tutaj Balance, drzewo cedrowe, redukuje stres i odpręża, oraz Focus o zapachu eukaliptusa.
Oczyszczający powietrze i relaksujący. Ja bardzo lubię te trzy zapachy. I lubię rozmaryn, i lubię cedarwood, i lubię eukaliptus, także mam nadzieję, że będą działać. Może nie na zmysły, ale nawet jeżeli nie, to będą działać na zmysł zapachu, <laughs> a nie na odprężenie i tak dalej. Dobra, ostatnia rzecz to takie koszyczki. Mam już takie chyba czarne gdzieś u mnie na korytarzu, ale teraz stwierdziłam, że wezmę sobie takie na kosmetyki. Oprócz toaletki u nas pojawił się też taki fajny regał, więc na pewno one tam znajdą swoje miejsce. W takim beżowym kolorze, jeden większy oraz dwa mniejsze. Aha, ja je otworzyłam. Były jeszcze czarne i był również ogromny wybór innych koszyków, innych rzeczy do przechowywania, do organizacji. A jeżeli chodzi o te, to taki trzypak kosztował 7 funtów. No, więc to wszystko. Tak, nic tu już nie mam, nic. To wszystko, jeżeli chodzi o Primark dzisiejszy. Ja uważam, że naprawdę udało mi się kupić fajne rzeczy. Dajcie znać w komentarzu, co Wam się najbardziej z tego mojego haulu spodobało. Zachęcam Was bardzo, bardzo do komentowania moich filmów. Będzie mi bardzo miło. No i tak, przypominam, żebyście zostawili łapkę w górę, będzie mi jeszcze milej i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście te kilkanaście minut u mnie na kanale. Widzimy się już w kolejnym filmie. Buziaki, pa!